Cześć! Witam Was ponownie na moim kanale. Kolejna degustacja. Wuhrer versus Führer. Albo czy to ulubione piwo Führera? Słuchajcie, co my tu dzisiaj mamy? Tu jest napisane Wuhrer. A Führer ci pisze Fuhrer, też z U umlaut. Wuhrer Führer, no jak nic. Myślę, że to może być ulubione piwo Führera lub mogło być. Zaraz to sprawdzimy. Słuchajcie, co to za piwo? La Prima Birra Italiana. Słuchajcie, czyli piwo włoskie. A że Włosi mieli dużo wspólnego z Niemcami niegdyś, za czasów Benito i Adolfa, no to wszyscy dobrze wiemy. Rok produkcji 1829. Czy już wtedy chciano zamienić W na F? Dobra. Bez jaj. Alkohol 4,7. Führer może lubił słabe piwa. Dobrze. Co to piwo zawiera? To piwo zawiera wodę, jak każde piwo. Malto di Oroso, czyli słód jęczmienny, Gran Turco, kukurydza. I to jest znak rozpoznawczy włoskich piw koncernowych. Gran Turco, kukurydza. Jak kupujecie we Włoszech piwo, jakiekolwiek, jak widzicie na etykiecie w składzie, że jest wymienione Gran Turco, kukurydza, to znaczy, że jest to piwo włoskie. Walą tą kukurydzę do każdego piwa koncernowego na 100%, nie wiem czy do kraftów, przypuszczam, że cholera może też. Dobra, uniosłem się, przepraszam. Luppolo, chmiel. No to jak w każdym naszym też chmiel, chociaż nie wiem, już nawet Tyskie chyba pisze, jakich chmieli używa, że tam jest Marynka i Lubelski, ale we Włoszech, żeby ktokolwiek wam napisał, jakiego chmielu użył, to zapomnijcie, nie? Znaczy, nie muszą, wystarczy, że jest chmiel, ale miło by było. Zresztą zaraz zobaczymy, czy w ogóle jest. Dobrze, no i reszta, no to, że tam wyprodukowane we Włoszech i tak dalej, i tak dalej. Nie jeździmy po alkoholu, nie pijemy w ciąży, nie pijemy przed osiemnastką. 500 ml nietypowe dla piw włoskich, no chyba że właśnie w puszce. To może być 500 ml. Bardzo ładny taki lew z koroną.
Od kiedy wyprodukowane, no medali żadnych nie ma i pewnie się nie zdziwię, że nie ma. No sorry, że tak mówię, ale jestem w Polsce po wakacjach już i tych piw włoskich przerobiłem we Włoszech mnóstwo. I żadne mnie nie zaskoczyło in plus. Otwieramy to i patrzymy, co tutaj mamy. Pyk. Jejku, jak ja nie lubię piwa z puszki. Znaczy z puszki bym się nie napił generalnie. Siu. Kurde, nie leję całego, bo by trzeba było całe wypić. Zresztą szklanka na całe szczęście jest 0,3. Patrzcie, jest piana drobnopęcherzykowa. Barwa słomkowa. Super klarowne. To jest taka słomka, że w Polsce w koncerniakach takiej słomki nie uświadczycie. Ten alkohol 4,7, ok, nie ma nigdzie napisane, ile tu było ekstraktu początkowego. I co śmieszne, we Włoszech chyba nie jest to wymagane, bo na żadnym włoskim piwie nie widziałem ekstraktu. Nie podają tego, okej, no ich sprawa. Nie muszą w takim razie, skoro nie podają. Ale miło by było wiedzieć, nie? Jak to piwo jest wyżyłowane. Dobrze. Piana już opadła prawie, tego się spodziewałem. Szału nie robi, dupy nie urywa, jak to mówią, nie? No. Ha, czuję. Żelazo. Kurczę, ale będę krytykant, nie? Teraz się z choinki urwał i tak dalej. Muszę zacząć lepsze piwa kupować, takie, które mogę pochwalić, bo w tych Włoszech to kupowałem samo dziadostwo, naprawdę. Żelazo. Żelazo, ale już nie tak mocne, nie? Nie no, ale czuć to żelazo. Sorry, zaraz o smaku. Jak brałem łyka teraz, mega, mega odrzucające takie żelazo poczułem, nie? Że wiesz, bierzesz łyka i czujesz jakiś niefajny zapach, nie? Tak jakbyś żarł pizzę, a waliło ci rybą, przykładowo. Tak mówię, bo ja ryb nie lubię ogólnie, dlatego takie porównanie.
Jest jakaś goryczka, taka powiedziałbym między 16 a 20 IBU, co jest dla mnie za niską goryczką. Nigdzie tu nie jest określone, jaki to jest styl piwa, więc gdybym miał strzelać, to jest to jakiś mega jasny lager, a produkowany przez Peroni. No określiłbym to jakimś mega jasnym lagerem, słuchajcie. Czyli takim, tak jak nasze koncerniaczki, o nie wiem, do EB bym to porównał, jeśli chodzi o barwę. Natomiast EB ma bardziej wyrazisty smak. No, gdybym miał kupić EB czy to, to bym wybrał EB. Bardzo puste, wodniste piwo z delikatną goryczką. I ja wam powiem, już to może na którymś filmie mówiłem, ale jeśli we Włoszech są takie piwa i oni to nazywają piwem, to ja wiem, dlaczego przechadzając się wokół knajp we Włoszech, czy siadając w jakiejś knajpie, widzę, że Włosi, nawet mężczyźni, najczęściej sięgają po Aperol Spritz. Czyli wiecie, tego drinka Aperol, Prosecco, woda mineralna, lód, pomarańcza. No bo to ma jakiś charakter, jakiś wyraz. Ono to jest takie słodko, gorzkie, a to jest strasznie nijakie, nie? To tak jak mawia klasyk i mistrz, dla mnie mistrz. Życie jest za krótkie, żeby pić marne piwo. No to to się zdecydowanie do tego powiedzenia klasyfikuje.